Siema z tej strony... Ja i moje k... Te naleśniki i dzisiaj lecimy sobie z trzecim odcinkiem e, gry oczywiście buli. Tym razem mamy... <goda> wyszedł wyszedł jak jakiś pedofil. Dobra, zacznijmy sobie... E, misję kandydat. Move, nerd! <laughs> <laughs> How original. Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me! All right, me. you boy. <laughs> What's this? Class... Paris. Class president, dummy. It says class president. I know. I That's know. you? I'm the most suitable candidate I know. Yeah, so's your mom. Yeah, right. <laughs> oh no! Oh, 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 <laughs> <laughs> oh. Oh yeah, yeah. yeah, okay, Don't forget bro. to wipe. <laughs> How's the campaign, Ernest? You'll vote for me, won't you? Oh <laughs> <Yeah, laughs> no, some gotcha. Okay. What if I pay you? Pay me? now you're talking i always knew i was a born leader <laughs> yeah but unless you buy everyone's vote you're never gonna win because they are definitely gonna ruin your speech at the debate oh, oh. oh. unless i had a security manager oh oh please please i don't please. know security please. managers they please. cost a lot of money oh i have money i can pay you good i've always been a politician at heart No, nie wiem, czy to dobry pomysł prosić gościa w samych gaciach, żeby, żeby był Twoim ochroniarzem. A swoją drogą e... jest już lekcja do zrobienia. Nie mam pojęcia, jaka chociaż to może być biologia, bo nie było, nie? Od początku ochroniaj Ernesta podczas jego przemowy. Boże, myślałem, że to swastyka na tym yy, proporczyku. No dobra, z tego co pamiętam, mamy do dyspozycji. Coś, aka wzmocnioną kuszę. Kolono na. Kurde, ale ona lata w lewo i w prawo. Myślę, że sobie przewiniemy chyba ten. Z tego, co pamiętam w tej misji, pojawi się chyba jeszcze e, gościu w przebraniu byka i to prawdopodobnie będę ja. O, dokładnie. Jest i byk. Dobra, chyba się nam udało. Dobra, chyba się udało. Yeah. <grymne> Jak Peja. W kawałku nagłego ataku spawacza. I mamy wzmocnioną procę Tryb celowania. Dobra, pokazało nam się parę rzeczy na mapce. Zniknęła mi ta e, lekcja, jednak, która była. No nic, pewnie się pojawi później. E, nie wiem, czy wspominałem na początku, ale e, powoli się zbliża październik, czyli stopad, nie wiem. E, no, ten miesiąc, w którym jest Halloween, e, bo już tutaj w naszym dormitorium są ozdoby e, halloweenowe. O, nie wiem, czy widzicie te. Te tutaj jedynie i, i, i inne pajęczyny O, jest i Gary w ogóle w przebraniu... Nie wiem czy wy to widzicie. Gary jest w przebraniu e... oficera SS? Nazisty Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Okej, okay, i mamy mi misję Halloween. Ale hey, jestem like yeah, cursed. Yeah, really? <laughs> yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't. Yeah, you're cursed. You're great. Whatever. What else is going on? Not much. Let me see. Uh, it's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining. I use that word loosely. The kids. No, i mamy za zadanie sprawić e, Kilka psikusów. Dołączył do nas też e, Pete w przebraniu królika. I tak jak wcześniej już wspominałem, te skiny strasznie kojarzą mi się z Fortnite'em. Jednak gdzieś tam czytałem, że one są po prostu. tego kopnu. Są one nie tyle co z Fortnite, a, co e, po prostu z filmów e, e, z lat 80. -tych, 90. Okej. Okay. Czego ty byś chciał od nas? Przyczepić komuś kartkę z napisem kopnij mnie No beka A czemu się nie podświetla ten alt? A może jemu? Ty, nie da rady temu, temu samemu, co nam zlecił to. No dobra, dodajmy temu. O. Pa, kopnął go w ogóle Pa, z... kopią go jak w ogóle jakiś gang w San Andreas. Dobra, lećmy dalej. Nie traćmy czasu, ten już biegnie. Co tam? Rzuć jajkami w trzy osoby. No dobra, ty masz lepę. Ty masz lepę. Starczy, ej. Tam jakaś księżniczka idzie w ogóle. Psikus ukończony. Dobra, idziemy zrobić kolejny psikus. Ok, trzeba podrzucić komuś kuleczki pod nogi. Ej, ona się nie przewróciła. Zgłaszam reklamację. Reklamacja. Halo, co tu się dzieje? O, jest pierwsza osoba. A, i dobra, wystarczyła jedna. Ten jaki frodo, ty. Halo. A kto rzucił go workiem w ogóle. Ej, on nie wstaje w ogóle, chyba nie żyje. E, walnota, co? Dobra, psikus ukończony. Lecimy dalej. Swędzący proszek. Dobra, to nie jest zbyt trudne. Kurczę, ale psikusy, nie mogę przestać się śmiać. Ubaw popachy. Okej, okay, odblokowano wielki psikus. Wielki psikus można wykonać tylko w nocy halloweenową. Jeśli pójdziesz spać, nie będziesz mógł wykonać tego kawału. No to zróbmy go, pewnie że tak, czemu nie? Okay, here's the deal. We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat. Wait for him to take a dump and then... What the hell? I'm out of here! Whatever, Pete. Okej, okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt! Ej! Halo! Łooo, ale go położył ty Dobra, musimy napkarmić jego psa jakimś tam starym mięsem, żeby zrobił mega kupę. Ja wierzplę co zagra. No dobra, uh, czyli idziemy do pokoju nauczycielskiego. Czyli pewnie podłożymy sobie tą kupę nauczycielom. Halo. A, ja miałem włączyć alarm przeciwpożarowy. Kostium czerwonego ninja zdobyłem. Spoko. Ale mnie wkopał Gary. Mogą się schować jednak do. Mogę się jednak schować do tego kosza. Ciekawe czy nauczyciele przeskakują przez te płotki. No dobra. Z tego, co widzę, gra nam podpowiada, żeby iść spać. No to idźmy. O, już jesteśmy w normalnym stroju. No ale oczywiście przebierzemy się w... kostium Dżerwelo Niego Ninjy. A, i zapiszemy sobie grę. No i lecimy dalej. Tu już jest kolejna misja. Rozpocznij misję Pomóż Garemu. Lub jest tam jeszcze jedna misja. A kurczę, nie wiem od której zacząć, no. Dobra, zacznijmy od tamtej. Bunch of thieving jerks. What's up, Melvin? Ah, greetings, mm. Jimmy. Listen, some, some rogues took upon them themselves to steal my grottos and gremlins character sheets and won't return them. We're playing tonight. The whole situation is untenable. Grottos and gremlins? Boy, you are sad. Sad? I'm distraught. Role playing is the high point of human achievement. In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight, whomsoever recovers these precious screens. Do you accept the quest? How much? Ten groats. What? I mean 10 bucks. Wait here. And you can have your pick of my wenches. Great. Hmm) <laughs> Bo dał, zaproponował nam najwięcej, ponad 10 dolarów, za zrobienie przysługi. Aha, czyli, żeby odzyskać kartę, musimy zagrać w grę. Kopiemy się oboje po jajach. I kto przegra, przegra. A kto wygra, ten wygra. Dawaj. Jak za wolno. Dawaj tą kartę. Dawaj tą kartę ty śmieciarzu. Kurczę no, jak z tą kartą w ogóle ogarnąć? Dobra, jedna na cztery. Sam sobie wysypałem? Czy mi się wydawało? Kurczę, jak go tu zatrzymać? O, dobra. Tylko, że nauczyciel też się złapał. Te zaczął gonić kogoś innego, debil. Dobra, mamy kolejną. Fajne jest to, znaczy fajne, dziwne jest to, że podczas w ogóle tej misji można iść na lekcje. Nie wiem czy jakby im nie zależy żeby tą misję zrobić jak najszybciej, nie wiem, dziwne. Też jest nauczyciel. Dobra, użyjemy chyba... Kurczę, nie mam, mam ostatnią petardę. Ty, oni też ich leją w ogóle. Dobra, który miał kartę? Ten miał kartę. Greetings! Dzięki za pozdrowienia. O i tu jest jeszcze przejście. Zapomniałem o nim. I chyba w szkole jest jeden gościu. Nie, nie jest w szkole. To gdzie? A, za moim dormitorium jest. Dobra, no to to jest ostatni ziomek. Dobra, może go postrzelimy od razu. Dobra, to było proste. Idziemy zwrócić te karty

Okej, okay, i na radarze z tego co widzę, mamy już misję wtedy dla Garego i lekcje, więc w pierwszej kolejności udamy się na lekcję. Dobra, i co to będzie? Chemia. Chemia. A! teraz będzie klikanie. Nie, ja nie lubię klikania. SAD. WSAD. D. DE. Aj.

Ej, z chemii jestem lepszy niż z polskiego? To zupełnie inaczej, odwrotnie niż w prawdziwym życiu. Ok, kolejne bomby trafiły do naszej kieszeni. No to co, nie pozostaje nam nic innego, jak pomóc Garemu. No dobra. To pomagamy Garemu. There you are. Come on, I found something incredible. Hold on. Relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again. It's always about me with you. Me, me, me. I'm thinking bigger picture and you're worrying about getting into trouble? You know what? You really are something. What bigger picture? I'm uh, we are Gonna take over this school. We are not taking over anything right now. Time and tide wait for no man, my friend. But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl. You're full of it. So you keep telling me. Look, now come on. I promise you, after this, things are never gonna be the same again. Oh, I'm so excited. I should have stopped taking those pills ages ago. Yeah, right. Whatever you say, Gary. No, także Gary ma. A, jakiś szalony pomysł, żeby przejąć tą szkołę. W ogóle nie, nie potrafię sobie wyobrazić, na czym miałoby polegać to przejęcie szkoły. A, na szczęście, tym razem przejdziemy tą grę już a, na pewno i dowiem się, na czym będzie polegał plan przejęcia Garego. No, póki co udajmy się z nim.

Bierzemy tą kolę od razu Czy jest to jakaś dziewczyna? Czy możemy ją poderwać? Kurczę, chciałem złapać trochę, wiecie. E... Chciałem złapać trochę e, pancerza. Nie chciałem, żeby ono mnie pocałowało, ale trzeba jej coś dać w takim razie. No nic, to idźmy z Garym. Okej, okay, i misja polega na tym, żeby przejść przez piwnicę. Pytanie, czy są tu jakieś znajdźki, żeby potem nie żałować. A... Żeby potem nie żałować, do czegoś nie wziąłem. Okej, okay, czy tu jakoś można się dostać? Można. Okej, okay, no musicie przyznać, że ta muzono no robi klimat strasznie. Okej, okay, coś tu leży. A, i tu trzeba będzie celowanie swobodne zrobić.

Dobra, czy wrócimy? O, tu też się drzwi otworzyły. A nie, tu było otwarte. Dobra. To tylko ja i moja nieogarniętość. Okej, okay, i musimy powstrzymać wycieki pary. Ej, radio mamy. Mamy radio dla. Mamy radio dla bezdomne... bezdomniaka. Dla naszego starego. Oczywiście żartuję gręndze ras Nie jest piwnica, nie, w szkole. It's right down there. Okej, i tu niby coś to nas czeka. So, Jimmy boy, here we are. The hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff and all that nonsense. Okay, so what's that got to ma do with standing up to people? Keeping them in line? This is where I stand up to you, my friend. What are you talking about? I know you hate me, Jimmy Boy. I know you said all that stuff about me behind my back. What are you talking about? Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it, and it's gonna be me. Okay, Gara, sobie ubzdurał, że my chcemy przejąć e, tą szkołę.

Dobra, pytanie czy... Halo. Pytanie czy będą działać na niego... O kurde. O kurde. O, Rasel jest dobrym przeciwnikiem. Ale z tego co widzę, te rzeczy na niego działają. Może nie jakoś tak mocno, ale działają. Fryer. Ooooooo! <śm> ale mnie zgniutno Dobra, dajmy teraz trochę. No nie, no trafił mnie, szlak. Dobra. Dobra, zróbmy inaczej. No nie, puszczaj mnie. O, KO. Ej, to było niezłe, nie? No nie puszczaj mnie świeciarzu. Dawaj dosiadź go Dosiad, dosiad, dosiad O Dostałem z Bebzuna No nie puszczaj I teraz dosiad Dobra, udało się za pierwszym razem You happy now, jerk I love to watch two morons beat the crap out of each other. Why'd you do it, Gary? I thought we were friends. <laughs> friends? You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend. No, I'm taking over fryer. this school. And you're just a liability. See you around, moron! Well done, Jimmy. Yeah, great. Psybe <laughs> shit. Time. You all right, Russell? Oh. Jimmy Yeah. Look, I never said anything about your mom or farmyard animals. You did it? No, but I want you to stop bullying weak kids. Why? Ah, because there are a bunch of kids around this place who need a beating and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone. Oh, okay. Sorry.

well jimmy word on the street is you're something of a pugilist no sir i never pugilized in my life <laughs> boxera, and przypada, and that you've been saying some entertaining things about me and some animals no i never said that well i listen to things hopkins you try and stay out of trouble now go see the cook down in the kitchen helping her might teach you some humility okay sir hey new kid you're that guy that beat up russell so what's it to you Hey listen, we like to box, the noble art and all that. Why don't you come down by our gym in Old Bulworth Vale? We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you. Yeah, whatever. Okay. O oh, o oh, o oh, o oh, o okay. Okej, okay, parece, zaczęłam się pozmieniało, otworzyła nam się brama od szkoły. A gdzie gdzie zniknął? A Russell dał nam na razie spokój. Zostaliśmy zaproszeni do klubu bokserskiego, jakby możemy się już poruszać po mieście. Ok, no i zróbmy sobie piątą aktywność. Będzie to oczywiście lekcja i tym razem będzie to plastyka. I to już druga. Ok, znowu muzyka z filmów porno. Plastyka jest chyba najprzyjemniejsza ze wszystkich. Takie mam wrażenie. Okej, okay. bang, czy wy to widzieliście? Nie wiem, czy można łapać te łapki. Dobra. Ups. Dobra. Mogliby dać jakiś inny obraz. W końcu. Pewnie, bierz go sobie. O, i mamy 50% więcej zdrowia. Dobra, no to ja idę przebrać naszego Jimiego, przy okazji zapiszę sobie grę. Ok, w tym odcinku to już niestety wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie i widzimy się w następnym odcinku. Piono!